Úplně pro všechny.
Super. Nvidia Shield je herní tablet již trochu staršího data.
Zajebista menelnia zrobiona pod domem, świetnie, to prawie jak na kempingu. O.
No.
Wiesz co są?
Aktywne składniki ograniczają przyrost kamienia nazębnego aż do ośmiu.
Hope Connie likes it.
Start. The first cab off the rank is this SpongeBob
Większym proszku, a mniejszy w Vizirze Absolut. Brawo, jesteś prawdziwym siłaczem.
Ale teraz potrzebny
Strange. I wonder where he is.
Uh-oh.
Proszę pana, jak można zrobić zdjęcia w środku brzucha?
Teraz w Żabce kupisz świeże pieczywo nie tylko o poranku.
Zdążyłem po świeże bułeczki.
Na kolację?
Rozpłyniesz się na chwilkę, lecz jeśli zjesz więcej niż dwie.